Strategia marketingowa jest takim dokumentem, który kierunkuje nasze działania na lata do przodu. Tak? Jeśli chodzi o plan marketingowy, to jest z kolei dokument, który operacjonalizuje te działania strategiczne i on już tak naprawdę wchodzi w zakres typowej praktyki marketingowej, tak? Tego wdrożenia. Tak? Natomiast to nie jest coś, co nam ustawia strategicznie grupy docelowe, to nie ustawia nam właśnie tego pozycjonowania, ponieważ to było zrobione na tym etapie właśnie tworzenia strategii i tych kierunków, tego kierunkowania, tego wytyczania szlaku, po którym będziemy podążać przez najbliższe właśnie 2-3 lata, prawda, do przodu.
Dokładnie tak. I teraz pytania oczywiście możemy sobie zadać, czy mogę mieć jedno albo drugie, albo czy mogę mieć jedno bez drugiego. No i oczywiście my jako strategzy odpowiemy Wam, że powinniście mieć jedno i drugie. Tak będzie dla Was najlepiej, najbezpieczniej. Oczywiście zaczynając od strategii marketingowej.
Teraz jak traficie do słabej agencji marketingowej, to po czym ją możecie rozpoznać, że to jest słaba agencja marketingowa? Po tym, że ona przejdzie do formułowania planu komunikacji marketingowej bez ustalenia, jaka jest wasza strategia i bez wypracowania z wami strategii.